Witamy, alley oop po przerwie, Slash, Kacpa.
Lipek, siemanko.
Lipku, wracamy do Ciebie, ponieważ ty jesteś naszym jakby dzisiaj main event, czyli gościem, Slam Dunker, bardzo znany już teraz na scenie polskiej, zaczynasz być naprawdę rozpoznawalny za granicą, czy to jest zachód Europy, czy to, czy to są Stany, jesteś rozpoznawalny. Powiedz mi, jak przygoda z koszykówką zaczęła się u Ciebie, no i przede wszystkim jak przygoda ze wsadami, ze slam dunkami zaczęła się w Twoim przypadku?
Muszę powiedzieć szczerze, że koszykówką zajmuję się już od dwunastego roku życia, obecnie mam dwadzieścia lat, czyli to już stanowi oś, liczbę osiem. Słuchajcie, wiadomo, zaczęło się w klubowych, w klubowych salach, trenowałem przez kilka lat, natomiast później prawdziwą pasję odnalazłem w streetballu, tam zacząłem się spełniać. W wieku powiedzmy osiemnastu lat zacząłem naprawdę, naprawdę urosłem, doszedł, doszło mi do, dużo do wyskoku i zacząłem robić wsady tak naprawdę. Kiedy po raz pierwszy mi się to udało, zacząłem troszeczkę ćwiczyć, naprawdę postępy były z miesiąca na miesiąc, byłem sam bardzo zadziwiony.
Rafale, yy, powiedz mi, czy wzorowałeś się na kimś? Czy masz swoich zawodników, slam dunkerów ulubionych, yy, na których się wzorowałeś, którym chciałeś dorównać, no i w efekcie, wiadomo, yy, przeskoczyć ich, tak, pokonać?
Yy, owszem, Emil, muszę Ci powiedzieć, że yy, w epoce internetu wystarczy wpisać sobie w YouTube jakiekolwiek nazwę dunkera, imię, to masz tysiące mixtape'ów, dlatego wiadomo, yy, oglądając takie filmiki, yy, chłoniemy ich ruchy, dlatego chcemy je naśladować, naśladować, prawda? Więc w powietrzu no, staram się naśladować styl Guy Dupuy właśnie z Paryża. Naprawdę bardzo mi się podoba e, jego styl. To także dlatego, że właśnie jestem podobnej budowy ciała do niego i reprezentuję podobny styl. Dlatego wiesz, y, podobają mi się te ujęcia. A tak najbardziej y, taki kiedyś ulubiony jeszcze ze starej ekipy Enduana, jak kiedyś wspomnieliście, y, był Arab There.
Mhm.
Nie, prawda?
Czyli Tyran Fontaine.
Tak, tak, tak. Słuchajcie, on na przykład wykonał taką wsadę, że obrócił się osiemset dwadzieścia stopni. No słuchajcie, niewiele było osób, które to zrobiły, ale między innymi jest właśnie z nami Slash, który kiedyś mu się to udało zrobić na y, Mistrzostwach Europy, słuchajcie, naprawdę niesamowita akcja.
Dziękuję Ci bardzo za pamięć.
No i mogę powiedzieć, że na nich się wzorowałem, nie?
Z tego, co usłyszałem, szykujesz się na wyjazdy, tak? Jakie są Twoje plany na najbliższy miesiąc, dwa?
Najbliższy miesiąc, no słuchajcie, fajnie się ułoży, ułożyła sytuacja, ponieważ z początkiem lata, z początkiem dobrej pogody odezwał się do mnie Kadruzjani z ekipy Slam Nation, no legendarna ekipa europejska, która zwiedziła już cały świat, robiąc pokazy związane z diilgangiem oczywiście.
I Deal Gang.
Słuchajcie, obecnie jadę z nimi do Paryża na tydzień w kwietniu, a później jadę z nimi na cały miesiąc do Afryki, robiąc pokazy konkretnie do Algierii, rodzinnego kraju właśnie Kadurazjani. No to jest, muszę powiedzieć, moja taka pierwsza zagraniczna przygoda z koszykówką, dlatego no, czekam podekscytowany, jak to będzie.
Przejdźmy do wsadów do kosza, tak? Ponieważ to jest Twój konik, to jest też mój konik, nie ukrywając. Yy, powiedz mi, czy masz jakiś taki wsad, który teraz Trenujesz ciężko, który chciałbyś wykonać, nie wiem, zaskoczyć nas może, nie wiem, czy może to jest tajemnica i nie chcesz nam powiedzieć, a może nie i, i, i możesz nam powiedzieć, co to jest za wsad i czy planujesz coś nowego w swoim rynsztunku, że tak powiem.
No słuchaj, Slash, no zdecydowanie planuję zawsze coś nowego, naprawdę wyobraźnię mam szaloną. No i taka jest prawda, że jak wyskakujesz z powietrza, no to chcesz jak najwięcej ewolucji wykonać, dlatego no a jestem zawsze pełen energii. Cały czas się coś nowego staram wykombinować. No ale muszę ci powiedzieć, że to jest na razie tajemnicą, co chcę wykonać, bo mam kilka pomysłów, ale właśnie wolę, wolę pokazać się na żywo, a nie gadać o nich, nie?
Mhm. Jasne. Oczywiście.
Dlatego wtedy będzie gadanie, jak je wykonam, nie?
Lipek. Lipek, Boing Vert, czyli ekipa ze Stanów Zjednoczonych, znawcy skakania, tak?
Mhm.
Czyli to są ludzie, którzy, którzy sprzedają swoje D V D, jak nauczyć się latać, jak nauczyć się robić wsady i skakać jak najwyżej. Słyszałem, doszły nas słuchy, że dostałeś propozycję od Boing Vert na, na wykonanie klipu specjalnie dla nich, czyli jako ten człowiek, który ma być role model, tak? Czyli, czyli kimś, czyli wzorem do naśladowania.
No rzeczywiście, tak jak mówisz, Boeing Verse nawet samo do, do mnie odezwało, napisali do mnie oczywiście na Facebooku, naj, najlepszej drodze komunikacji, szczerze powiedziawszy, w naszej, dla ludzi w naszym wieku, nie tylko.
W dobie internetu.
Tak jest, zdecydowanie. No i ogólnie chcą, żebym zmontował dla nich wideo, oni zrobią dla mnie taki mixtape, który właśnie wrzucą na swój między innymi kanał na YouTube, dlatego tym sposobem chcą tak jakby rozpropagować właśnie ich, ich ekipę w, w, w Europie, w, a szczególnie u nas w Polsce, bo chcieli, nie, nie ukrywajmy, chcieliby do nas przyjechać i zrobić jakiś pokaz. Kto wie, może w przyszłości takie coś się uda. Na razie skupmy się, będzie ten mixtape.
Okej, Lipton, powiedz nam, mówisz o tym, co będzie, a powiedz nam o tym, co było. Mówiłeś o początkach swojej przygody z koszykówką, a y, jak wyglądał twój pierwszy większy turniej? Y, ja doskonale pamiętam to, ale ciekaw jestem, jakie, jakie ty masz związane y, z nim wspomnienia. Chyba wiesz, o którym turnie, turnieju mówię.
Pierwszy mój turniej ym, naprawdę stanowi dla mnie mega wzruszenie, ponieważ był on w moim rodzinnym mieście, w Poznaniu, tam się wszystko zaczęło. Słuchajcie, no trenowałem wyskok, ym, wykonywałem nawet fajne wsadki, ale nigdy sobie nie pomyślałem o tym, że mógłbym być dunkerem jakimś, no. Yy, nawet się tym szczególnie nie, nie interesowałem jakoś super, ponieważ wolałem koszykówkę taką uliczną, związaną z zagraniami, nie? Z grą, ale słuchajcie, yy, w tym, na tym turnieju yy, naprawdę bardzo mi dobrze poszło. Zrobiłem wsad z, z obrotem pięćset czterdzieści stopni, coś co kiedyś tylko dwóch Polaków potrafi, wykonało. Dlatego od razu zrobiło się, tak powiem, o mnie głośno na internecie i wtedy się zaczęła moja pra- prawdziwa y, przygoda z koszykówką. Natomiast z Kacprem spotkałem się y, kilka tygodni później właśnie w Szczecinie na y, sto Pro Street Battle, na którym również był Emil Olszewski, tam również go poznałem oczywiście i no wtedy w trójkę się naprawdę zgraliśmy. Mamy podobne charaktery, dlatego naprawdę wspaniale nam się spędza, spędza wspólnie czas, dlatego streetball jest taką formą naprawdę jednoczenia, <laughs> jednoczenia ludzi, nie?
No homo, no homo.
Dlatego cieszę się, że ich poznałem i no i teraz dużo naprawdę razem podróżujemy po turniejach, szczególnie w zeszłym roku, a w tym roku będzie, mam nadzieję, jeszcze więcej.
Dziękujemy bardzo Lipkowi. Mam nadzieję, że no to, że my spotkamy się na wielu turniejach w tym roku, to jest oczywistą oczywistością. Natomiast mamy nadzieję, że z wieloma z Was, z słuchaczami Diil Radia i audycji Alley Oop, zobaczymy się podczas nadchodzących turniejów. Witamy Was ponownie w audycji Alley Oop. Tym razem kilka słów o nadchodzących turniejach. Wiadomo, idzie lato wielkimi krokami, jest już wiosna. No i patrząc w kalendarz, nie możemy zapomnieć o tych najbardziej prestiżowo zapowiadających się turniejach. Jeśli jesteście gdzieś na wybrzeżu, to w weekend od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego maja yy, przybądźcie koniecznie do Staro, Starogardu Gdańskiego Polpharma Streetball Challenge, Polpharma Streetball Jam, to chyba tak się nazywa. Będę tam na pewno, będę prowadził tę imprezę. Mam nadzieję na kawałek dobrego basketu, kawałek dobrego konkursu wsadów i waszą obecność. Kolejny turniej to z takich, które oczywiście znamy już daty, to siódmego czerwca yy, w Lesznie. Zapowiada się naprawdę dobra impreza. A czerwiec będzie oczywiście miesiącem, w którym zobaczymy mnóstwo już wtedy turniejów, których niestety dat jeszcze nie znamy na ten moment. Z takich najbardziej znanych, powiedzmy międzynarodowo turniejów będzie to Quai pięćdziesiąt cztery. Byliśmy tam ze Slashem w zeszłym roku. To jedno z takich marzeń naszych było, żeby w ogóle być tam chociaż przez, przez chwilę. Oglądaliśmy wiele edycji poprzednich gdzieś tam na YouTubie. No i powiem wam, myślę, że Emil potwierdzi moje słowa, że, że być tam i, i przeżywać to wszystko na własnej skórze, na własne oczy, to, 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 to w ogóle historia nie z tej ziemi. Pokusiłem się nawet kiedyś o napisanie artykułu do, do M V P magazynu na temat tego turnieju. Quai pięćdziesiąt cztery, szesnaście najlepszych streetballowych drużyn w Europie, sponsorowane przez markę Jordan. Najlepsi dunkerzy na konkursie wsadów. W zeszłym roku był Ray Allen, dwa lata wcześniej Chris Paul. Gwiazdy N B A odwiedzają ten turniej, więc myślę, że taka rekomendacja sama mówi za siebie. Jeśli tylko kiedyś będziecie mieli okazję, koniecznie sprawdźcie to na własne oczy. No i obczajcie klipy na YouTubie, które dużo, dużo e, mówią o tym turnieju i, i wkręcają niesamowitą zajawkę e, na tą imprezę.
A, a wracając do gwiazd e, hip-hopowych, e, raperów, którzy, którzy, którzy trzymają się z koszykarzami, to na Quai pięćdziesiąt cztery co roku jest jakaś gwiazda hip-hopowa ze Stanów, już e, nie wspomnę o francuskich, tak, ponieważ e, jest to we Francji, ale są gwiazdy ze Stanów, tak jak e, Fat Joe czy Fabulous. Takie gwiazdy się tam pojawiają. Jesteśmy zaciekawieni, z niecierpliwością czekamy, e, jakie gwiazdy N B A i jakie gwiazdy e, sceny muzycznej pojawią się na Quai pięćdziesiąt cztery w tym roku.
Szczególnie, szczególnie, że w tym roku wypada jubileuszowa dziesiąta edycja, więc no, być może dokładnie sam Michael Jordan pojawi się rzucić nie tylko okiem, ale i piłką do kosza.
Może sam Michael Jordan? Dokładnie. Ponieważ jest to jedyny turniej streetballowy na świecie, który, którego pełny sponsoring obejmuje marka Jordan, tak.
Dokładnie tak.
Następnym turniejem Z tych większych turniejów w Europie jest Germany's Reality Check, który odbędzie się na początku lipca już. I Germany's Reality Check, bardzo mocny turniej, jeżeli chodzi o, o, o koszykówkę, o streetball. Są to składy pięć na pięć, reprezentacje krajów. Mam nadzieję, że z polską reprezentacją też tam się pojawimy. Będzie konkurs wsadów. Na, konkurs, na konkursie wsadów pojawiają się bardzo często na tym turnieju gwiazdy, jak Guy Dupuy czy, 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 czy gwiazdy amerykańskie. No i w tym roku wiem, że Rafał Lipiński będzie chciał tam pojechać, pokazać swoje umiejętności. Ja myślę, że mnie też tam nie zabraknie i powalczymy o, o ten puchar mistrza wsadów w Niemczech, tak?
O tych turniejach możemy gadać cały dzień, całą noc, tak samo jak i o koszykówce. No ale czas skończyć pierwszą audycję Alley Oop.
Naszym gościem był Rafał Lipiński,
Na razie, Rap Studio.
a wspaniałymi prowadzącymi Emil Olszewski i
Kacpa, Agent zero siedemdziesiąt sześć. Trzymajcie się, Alley Oop, Elo diilgang.